Dzień dobry, cześć, witam serdecznie. Czy pięć posiłków dziennie będzie najlepszym systemem żywieniowym? Wychodząc przed szereg, słowo najlepsze powinno być tutaj wykluczone ze względu na to, że nie ma czegoś takiego jak najlepszy system żywieniowy. System żywieniowy powinien być dobrany pod osobę, jej zdrowie, jej cele, jej samopoczucie oraz wszystkie inne parametry związane z daną osobą. Oczywiście jedzenie mniejszych ilości produktów częściej, czyli na przykład pięć posiłków w górę, może służyć lepiej w, w, w przypadku kontroli ilości jedzenia oraz glikemii. Natomiast jedzenie zbyt dużej częstotliwości posiłków, dodatkowo z dużą podażą cukru, może służyć przede wszystkim do podwyższenia triglicerydów, podwyższenia glukozy i insuliny we krwi. Także pięć posiłków wcale nie musi służyć jako najlepszy system. Więcej nie znaczy też lepiej. E, może to iść w negatywną stronę. Tak samo również w drugim kierunku, kiedy osoby odpuszczają sobie śniadania, czy odpuszczają sobie kolację, czy po prostu stosują tak zwane głodówki, czy okna żywieniowe, bardzo często nadrabiają swój deficyt generowany przez dwa, trzy, cztery, pięć dni podczas weekendów, czy podczas e, jakichś wypadów, imprez okolicznościowych. Zwyczajnie zaburzony, zaburzony poziom leptyny i greliny powoduje, że takie osoby rzucają się na jedzenie i nadrabiają swój deficyt czy post z poprzednich dni e, z dużą nadwyżką, co w konsekwencji sprowadza się do stanu zerowego, jak również sprowadza się do patologii żywieniowych, braku odpowiedniego rytmu, jak również po prostu zaburzenia postrzegania swojej sylwetki, swojego zdrowia, zbyt mocno przekombinowanej diety. Końcowo, jeżeli czujesz się dobrze na trzech posiłkach, jesteś zdrowy i jest dobrze, zostań na tym. Jeżeli jesz cztery, czujesz się ok, twoja waga jest pod, pod kontrolą oraz robisz co chcesz, jest ok. Jeżeli pięć posiłków Ci służy, niech to będzie pięć posiłków, ale wykluczmy ze słownika coś takiego jak najlepszy system żywieniowy.